Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym filmiku, w którym zapraszam Was na taką przedświąteczną jazdę po mieście, którą e, zafundował mi mój osobisty Mikołaj, bo nie wiem, czy wiecie, ale moim takim pierwszym wymarzonym autem, który sobie sama kupiłam, był właśnie Smart. Ja po prostu uwielbiałam jeździć tym autem, no ale później ze względu na to, że byłam w ciąży, musiałam zmienić na coś większego. Ale teraz, kiedy już wyrastamy praktycznie z wózków, znowu marzy mi się to małe cudeńko, zwłaszcza że te najnowsze smarty są naprawdę rewelacyjne. I właśnie teraz przez tydzień mogłam sobie takim smarcikiem pojeździć e, i trochę go potestować. Także zapraszam Was na taki przedświąteczny rajd po mieście, zakupowy, babski, taką babę za kółkiem, tylko trochę w innym wydaniu. Oglądamy! Tymuśku, gdzie jedziemy?
Do sklepu.
Fajne to autko.
Tak, fajne te smart, mercedez smart.
Ale mamie się bardziej podoba niebieski.
A mi zielony. Tylko mi się podoba zielony.
Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę niesamowicie jeździ się tym małym cudeńkiem po mieście, a automatyczna skrzynia biegów, mówcie co chcecie, ale to jest naprawdę super sprawa. Zwłaszcza w mieście, kiedy stoimy mnóstwo w korkach, a ja właśnie poruszam się w takich godzinach, gdzie tych korków jest sporo, to ciągłe zmienianie jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa jest uciążliwe, a tutaj e, samochód za nas sam zmienia biegi, sam je dopasowuje do prędkości, e, co więcej szybciej się zbiera e, i e, zmiana tych biegów e, jest bardzo fajna, bardzo płynna. No i niesamowite jest to, że ten samochód jest mega zwinny, słuchajcie, on się praktycznie obraca wokół własnej osi, co z zaparkowaniem, e, plus parkowanie po prostu w malutkich miejscach, to jest po prostu rewelacyjne. Ja do tej pory, jak jeżdżę gdzieś w okolicach rynku, muszę zaparkować, a nie tylko w rynku, ale ogólnie gdzieś muszę zaparkować, to widzę jakieś małe miejsca i mówię tak, o, tu bym się zmieściła, o, tu już bym dawno, a już smarta swojego nie mam Ponad trzy lata, grubo ponad trzy lata, a dalej widzę miejsca, w których bym już dawno zaparkowała, także pod tym kątem jest to po prostu niesamowite, bo można parkować nawet w poprzek.
Ja lubię najbardziej ten zielony.
A dlaczego go tak lubisz?
Że, że, że zaraz będę duży, jak będę kierował.
Podoba mi się w tym samochodzie też to, że ma fajne przyspieszenie. Ja lubię auta, które się szybko zbierają. Zgasł nam samochód. <gasps> Widzisz? Jakie czary mary i jedziemy. Wiesz, jak to się nazywa?
Mm.
Automatyczny stop.
Automatyczny stop. I, i autko się nam zgasiło. Smart, mercedez, smart.
Smart.
Smart się nam zgasił.
Bo on jak stoi dłużej...
Co trzeba go jeszcze raz go...
Ło, hamujemy! O!
O.
Jak stoi dłużej na przykład na czerwonym światełku, to on się ga- wygasza i jak ruszamy, to się zapala za szybko.
U. Wygasa? Tak.
Fajne to jest.
Tak.
Mi się to podoba osobiście. Pamiętam, jak kupiliśmy Smarta e, i wszyscy zawsze ze znajomych, tam z rodziny mówili, że e, taki mały samochód, to się nic nie zmieści, po co ci takie auto? E, Nawet mój mąż taki był sceptyczny do, do tego samochodu na zasadzie, no dobra, podoba ci się, chcesz taki, to taki sobie kup, ale no nie był jakiś mega szczęśliwy. Pojechał ze mną, po niego pojechał, natomiast słuchajcie, jak już się przejechał, to później już było cały czas. A potrzebujesz dzisiaj smarta? Może bym go wziął? A może nie będziesz dzisiaj nigdzie jechać, to bym wziął smarta? Tak się do niego przywiązał, właśnie pod tym kątem, po pierwsze, że tej skrzyni biegów, zwinności i, i, i gabarytów, że mógł zaparkować wszędzie, więc jak jechał gdzieś na spotkanie, czy gdzieś ze znajomymi do rynku, to albo nawet do pracy, to po prostu ten samochód mało pali, zwinny, no czego chcieć więcej. Także mi często podkradał autko. I później, i później było tak, że nie, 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 a teraz sam mnie namawia, mówi tak, no to możesz sobie kupić smarta, będę ci zabierał. <laughs> A ja mówię, nie. Idziemy powoli, ruszamy.
Ale szybciej.
Aha, no dobra.
A tramwaj nie może jechać tak szybciej. Musi jechać wolniej.
Ale to auto jest szybkie, co?
Tak, jest takie szybkie auto. Zaraz ci zamykają.
Nie, za godzinę. To chyba zdążymy.
Zaraz chyba zdążymy.
Jedziemy. Już jesteśmy niedaleko, to chyba nie powinno być tak źle.
Nie. Zaraz nam się autko zgasi.
Zgasi teraz, patrz, stoimy.
Dajmy.
Zgasiło się. <gasps> Jedziemy!
Sam się, samo się gasiło.
No. No i ta zwinność, patrzcie, pach, pach, pach i zaparkowała. <laughs> Zarąbiste to jest.